Z przepiękną wieżą, z ciekawą roślinnością w patio. A, ha, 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 ha. No idziemy dalszy ciągu krużgankami i widzimy piękne malowidło.
Klasztory to były takie centra rozwoju cywilizacji.
O, święty Franciszek dostaje
My jak ludność cywilna, tak to ujmijmy, nie mieliśmy dostępu do edukacji ani potrzeby tak naprawdę, także e, jak mojemu dziecku próbowałam przelać miłość do średniowiecza, jak powiedziałam, że szkoły nie było, to już był oczarowany wspaniałe czasy, nie?
natchnienia. O, piękne malowidła.
E, że ja mu tam przez te Clash of Clans, Minecraft, bo to wszystko realia średniowiecza w tych grach, to to już tak mu się jakoś kliknęło. A Państwu na pewno jak piosenka o imię Róży Umberto Eco, świetny dawny stary film z Seanem Connery, to też pewnie się zaświeci.
Proszę popatrzeć.
Wiem, że to fikcja, bo jakiś tam kryminał, ale, ale świetny
I jeszcze raz roślinność zrobię. Ależ cudowna roślinność. Patio w tym kościele Franciszkanów. Przepiękna roślinność
obraz miasta.
i piękna fontanna. Piękne kwiaty.
Także jak się paliło, to też tak odbudowywali, bo budowali ważną cyrkulacji, bo jak w średniowieczu placu się budowało, to powietrze stało, nie? Nie będę wam teraz detali kanalizacji, Europy, czucie atmosfery, ale tak naprawdę no, no to nawet Paryż, kolebka cywilizacji, słynął z tego, że to było najbardziej cuchnące miasto w Europie, nie?
Tak kiedyś wyglądał Dubrownik przed laty. Tak, tak dawno kiedy wyglądał Dubrownik.
Tak, stąd pewnie te perfumy. <laughs> Ale, ale tutaj w Dubrowniku często, mówię, broniono się tymi przeciągami głównie przed chorobami zakaźnymi, bo stojące powietrze jak się nazywało?
Kiedyś tak wyglądał Dubrownik.
Morowe. No, e, mury mają ten sam układ, no bo przetrwały, e, ale zobaczcie, fontanna Onofrego jeszcze tutaj z oryginalną kopułą, nie?
I jeszcze święty Franciszek dostaje stygmaty.
E, tu jest kościół Zbawiciela, my jesteśmy u Franciszkanów. Popatrzcie teraz na wieżę kościoła i zerknijcie tutaj na skos, widać ją dzisiejszą. Zobaczcie, jaka różnica, nie? Tu jest wysoka, strzelista, prawdziwy gotyk, tam już po prostu e, mieszanka stylów, każda kondygnacja w innym stylu, dużo niższa. I zresztą tak z każdą jedną wieżą w mieście dzisiaj podobna sytuacja. Na Stradunie nie znajdziecie tych pałacyków zróżnicowanych, tych arkad, które zupełnie inna historia, ani tych kościołów. Tutaj zobaczcie, przezajebiste bazyliki romańskie. To jeszcze średniowiecze. Dzisiaj będę machać kwiatem i krzyczeć na was barok, barok, barok. Tylko że to jest jedyne miasto w Chorwacji tak bogaty barok, ale osiemnasty wiek barok
A to jest styl romański. Proszę popatrzeć. Te kolumienki.
dla was sygnał, że na sto procent stoi na ruinach. Ale zwracam wam uwagę na klasztory.
Które były ważne. Na ścianie, które unikali na wschodzie, tutaj na budynku na Izbie. Oni wszyscy mają swoje apteki. No teraz tak, oglądamy to jest jasność.